Tatu był taki śmieszny, ideały ciężkiej pracy nigdy mu nie przeszły.
Znaczy, ja dzisiaj mogłem powiedzieć bardzo dużo rzeczy, które by zabolały, nawet że ludzie by się śmiali. Ja znam emigrantów, ja największych, przepraszam, skurwysynów i homofobów, i rasistów, i nie wiem co, to spotkałem w Danii, którzy byli Polacy na emigracji.
Co nam da ta miłość tak zwana? Koleżanko, koleżanko, bądź ze mną dziś zdolna.
Ale tak samo kocham Polonię, dlatego że to jest wybór i ja całkowicie rozumiem, ja się cieszę, bo tak jak ja widzę, tak jak była moja ostatnia wizyta i teraz widzę w Limerick, to naprawdę spotykam tutaj cudownych ludzi i ta emigracja polska jest naprawdę ciekawa według mnie. I Irlandia chyba też pasuje bardzo dobrze. Taki mam pogląd, może się mylę, ale moje odczucie jest takie, że ta Irlandia dobrze pasuje do tego Polaka.
Nie piszę o ciężkich Polakach, bo poukładane mam sprawy jest.
Prawdziwy emigrant, który obserwował, jak był catwalk przez cały kościół, jak to się rezerwowało ławkę o wpół do dwunastej, kładło się swoją córeczkę tam i wracało się o 11:59, jak już kościół był pełny. Szczęść Boże, szczęść wy też tutaj.
Chodziło się na drugie szczęście, albo na wstyd i cierpienie tylko raz jeden, aż.
Potem się bierze swoje dziecko na pierwszej ławce, bo tam już jest miejsce, zarezerwowało miejsce dla mamusi, pokazuje się, a potem jak się wychodzi z kościoła, to samochód, który się zaparkowało 2 godziny przed mszą świętą, na tym najlepszym miejscu przed kościołem, żeby pokazać, jak dobrze idzie. Więc ja znam Polonię bardzo dobrze i ja <laughs> więc dostanę bata za to.
Do końca świata. O, dziękuję bardzo.